Tańsze zamienniki kosmetyków to temat, który wzbudza ogromne zainteresowanie wśród miłośników pielęgnacji. Na polskim YouTubie powstało już mnóstwo filmików na temat kultowych produktów różnych marek, jednak żadna z marek nie wzbudza takiego zainteresowania jak BasicLab. Tańsze zamienniki BasicLab, które działałyby równie dobrze albo i lepiej, dla wielu są spełnieniem marzeń. Dlatego tak wiele osób podejmuje się wyzwania w znalezieniu zamienników tych kosmetyków. Jednak czy każda z tych polecajek ma sens z merytorycznego punktu widzenia? Żeby poszukać skutecznych zamienników produktów BasicLab, musimy najpierw wyjaśnić kilka kwestii. Zacznijmy od tego, czym jest zamiennik, bo jak się okazuje, możesz zostać tutaj wprowadzona w błąd. Gdybyśmy chcieli dosłownie podejść do tematu, to tańszy zamiennik danego kosmetyku powinien mieć dokładnie taki sam skład, takie samo działanie na skórze, czyli te same efekty, ale być po prostu tańszym. Jeżeli nie mówimy o kopiowaniu formuły, co powiedzmy sobie otwarcie jest nieuczciwym działaniem, to takiego produktu w ogóle nie powinniśmy znaleźć. Przy takim założeniu możemy mówić zatem o tańszym odpowiedniku droższego kosmetyku. Jego skład powinien być oparty o takie same składniki aktywne, a cały kosmetyk powinien zapewniać skórze działanie podobne bądź prawie identyczne jak droższy odpowiednik. Tu jednak pojawiają się dwie ważne kwestie. Pierwsza kwestia to sama cena. Żeby obniżyć cenę kosmetyku, producent może kupić tańszy surowiec, ale to może oznaczać niższą jakość całego kosmetyku. Może również producent kupić kompleks zawierający składnik aktywny, ten, którego szukamy w tańszym odpowiedniku, ale ten kompleks może oznaczać niższe stężenie składnika aktywnego, tego głównego składnika aktywnego, co może nie dawać konkretnego działania później na skórze. Ostatnią opcją, jaką możemy przy cenie powiedzieć, to obniżenie marży, czyli tej przestrzeni, która daje producentowi zarobek na kosmetyku, no ale powiedzmy sobie otwarcie, to się raczej nie dzieje albo bardzo rzadko, no bo też trzeba z czegoś zrobić promocję. Druga kwestia to porównywanie składów w poszukiwaniu składników aktywnych takich samych jak w droższym odpowiedniku. To wbrew pozorom nie jest prawidłowe rozwiązanie. Nie nakładamy przecież znalezionych pojedynczych składników aktywnych w składzie na skórę, tylko nakładamy cały kosmetyk, czyli całą formulację, całą recepturę, a nie pojedyncze składniki. Więc to, że w jakimś kosmetyku jest 6 tych samych składników, co w naszym droższym kosmetyku, wcale nie oznacza, że one będą działać tak samo, czy dokładnie tak samo na skórę i dawać takie same efekty.
Analizując zatem temat tańszych odpowiedników, bierzemy pod uwagę po pierwsze potrzeby skóry i stan skóry, bo może wcale nie potrzebujesz ani droższego kosmetyku, ani jego tańszego odpowiednika. Obecność składników aktywnych, ich stężenia, ale również pH, szczególnie w produktach kwasowych, tam gdzie ma to znaczenie. Obecność składników o podobnym działaniu do poszukiwanych składników aktywnych oraz ich potwierdzoną badaniami skuteczność w działaniu na skórę. Cały pozostały skład kosmetyku, który jest bazą dla składników aktywnych, który może albo ułatwić przenikanie składników aktywnych, albo paradoksalnie utrudnić, sprawiając, że działanie będzie stricte powierzchowne albo zerowe. Dopiero po analizie powyższych punktów możesz spojrzeć na cenę kosmetyku. Podkreślam bardzo mocno, że sama obecność w tańszych odpowiednikach składników aktywnych, takich samych jak w droższym kosmetyku, wcale nie gwarantuje działania tych składników aktywnych w przypadku naszej skóry i Twojej pielęgnacji i już pokazuję Ci to na przykładach. Kiedy w pielęgnacji skóry panowała era witaminy C w postaci kwasu askorbinowego, prawie każda marka wypuściła kosmetyk z kwasem askorbinowym, deklarując nie tylko działanie antyoksydacyjne witaminy C rozjaśniające, ale również jej możliwość stymulowania fibroblastów do produkcji kolagenu, czyli zwiększenia działania przeciwzmarszczkowego danego kosmetyku. I z perspektywy kwasu askorbinowego jest to prawda, ale w określonym pH danego kosmetyku, czyli poniżej 3,5. W przypadku kremów z witaminą C w postaci kwasu askorbinowego to nigdy nie miało miejsca, bo kremy nigdy nie mają pH kwaśnego, raczej to jest pH około 5, jest obojętne, co oznacza, że nie była wykorzystywana w pełni witamina C, czy nie był w pełni wykorzystywany w tych kosmetykach potencjał kwasu askorbinowego dla Twojej skóry. Jednak na opakowaniu była informacja, że taka opcja jest możliwa i jeżeli szukałaś tylko po składniku, no to mogłaś się tutaj troszeczkę naciąć. Drugim przykładem jest argirelina, czyli peptyd Botox-like. Najwięcej badań, czy najbardziej udowodniona skuteczność tego składnika jest przy stężeniu 10% argireliny w kosmetyku. Znalazłam, poszukując informacji o zamiennikach, o tym, co się pojawia, jak inni poszukują zamienników, komentarz, że w jakimś produkcie jest nie 10, ale 6%, ale to też jest coś. No okej, to też jest coś, tylko pytanie, to też jest coś, co to daje skórze i w jakiej całej bazie kosmetyku jest to zamknięte. Problemem argireliny, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry, jest to, że ona bardzo słabo przenika przez skórę. Dlatego większość kosmetyków z argireliną jest raczej w wodnych roztworach, lekkich, bardzo krótkich w składzie. Jeżeli spojrzymy na kosmetyk z 6% stężeniem, ale dodatkowo z bazą bardziej emulsyjną, ze składnikami, które są rozpuszczalne w tłuszczach, pojawia się witamina E czy resweratrol, to może się okazać, że to 6%, pomimo że jest 6%, wcale nie robi skórze niczego. Szukając zamienników, nie patrzmy tylko na składniki aktywne, nie patrzmy tylko na cenę, spójrzmy na to, co dany kosmetyk może zrobić dla naszej skóry, a tym potwierdzeniem są badania kosmetyku. Nie składnika danego aktywnego w tym kosmetyku, ale badania całego kosmetyku z tym składnikiem. To jest podstawowa różnica. To jest trochę tak jak ci, co są z mojego pokolenia, będą pamiętali film Poszukiwany, Poszukiwana i badanie zawartości cukru w cukrze. To tak trochę ironicznie, ale faktycznie trochę do tego się sprowadza. Nie patrzymy na badania samego składnika aktywnego, po to, że na przykład wspomniana wcześniej witamina C działa, wiemy, działa na fibroblasty, patrzymy na to, co ta witamina C włożona do kremu i ten krem z witaminą C może zrobić naszej skórze. Niestety obecnie na rynku polskim mamy tendencję do tego, że bardzo wiele kosmetyków opiera swoje deklaracje działania na skuteczności właśnie samego składnika aktywnego, a nie kosmetyku z tym składnikiem. Jeszcze raz podkreślam, to jest bardzo duża różnica. Teoretycznie to nie jest kłamstwo, ale to też nie jest stuprocentowo prawda. Wam zostawiam ocenę, jak do tego podejdziecie. Ja wolę jednak sprawdzić skuteczność danego kosmetyku i o takich kosmetykach, o takich odpowiednikach będę dzisiaj mówić. Uspokajam też tych, którzy się teraz przerazili, że patrząc na ogrom wiedzy, którą trzeba mieć szukając tańszych odpowiedników, być może czujecie w tym momencie się skazani na brak efektów. Nie, nie ma takiej opcji. Spokojnie, możemy do tego podejść z głową i mieć skuteczną pielęgnację. Trzeba tylko spojrzeć na kosmetyki z perspektywy funkcji w naszej pielęgnacji. Jeżeli wiemy, czego od kosmetyku oczekujemy, to jesteśmy w stanie znaleźć kosmetyk, który będzie miał dobre składniki aktywne, dające skórze to, co jest jej potrzebne i spełniać konkretną funkcję w naszej pielęgnacji. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to są funkcje kosmetyków, odsyłam do naszego artykułu na blogu Skin Wisdom. Tam wyjaśniam dokładnie, czym i jak się kierować, jeżeli chodzi o funkcje kosmetyków, a my przechodzimy już do samych tańszych odpowiedników marki BasicLab.
No dobrze, to spójrzmy na produkty, na kosmetyki marki BasicLab i ich tańsze odpowiedniki. Pokażę Wam na 5 produktach, na przykładach 5 produktów, jak podejść do szukania tańszych odpowiedników z perspektywy zarówno funkcji, jak i składników. Zacznijmy od nawilżającego serum poprawiającego napięcie skóry. Trudnością w szukaniu tańszych odpowiedników kosmetyków BasicLab jest to, że oni zwykle łączą kilka różnych składników, dlatego my musimy podjąć decyzję, jaką funkcję ten kosmetyk ma pełnić w naszej pielęgnacji. Jeżeli potraktujemy go jako serum nawilżające, szukamy stricte składników nawilżających i jako takie traktujemy to serum. Jeżeli chcemy szukać serum peptydowego i nawilżającego, no to może się okazać, że potrzebujemy mieć dwa produkty w pielęgnacji i włączać je w różnych rutynach pielęgnacyjnych albo rano, albo wieczorem, co też jest ok do zrobienia i też da nam efekty. W przypadku tego produktu najbliższym zamiennikiem z perspektywy zarówno nawilżenia, jak i działania peptydowego może być na przykład serum Skintegra Lunar, przede wszystkim peptydowe, ale również ze składnikami nawilżającymi. Znowu dużo mniejsza ilość jest składników nawilżających, mniejsze stężenia, ale funkcja nawilżająca będzie zachowana. Albo jeżeli patrzymy na składnik aktywny, czyli kwas hialuronowy, który tutaj jest w stężeniu 3%, to możemy wybrać serum z czystym kwasem hialuronowym czy z pochodną o mniejszej cząsteczce kwasu hialuronowego, czyli soli sodowej kwasu hialuronowego. I tu możemy na przykład mieć markę Mohani z serum z kwasem 3%, kwasem hialuronowym w postaci soli sodowej kwasu hialuronowego. Drugim przykładem jest serum z retinolem. Tutaj mamy 0,5% czystego retinolu plus witaminę C, plus koenzym Q10 i CBD, czyli olej konopny. Ciężko będzie znaleźć znowu produkt, który będzie miał dokładnie te same składniki, no ale powiedzmy sobie otwarcie, produktów z 0,5% retinolem na rynku, czystym retinolem jest stosunkowo dużo. Tu uwaga, zwróćcie uwagę, wybierając tańszy odpowiednik, żeby jednak był czysty retinol, czyli składnik rzeczywiście ten najbardziej aktywny, bo niestety producenci często deklarują stężenie albo kompleksu, albo pochodnej retinolu, która nie działa, szczególnie ta palmitynowa, która nie działa tak jak czysty retinol i już były takie przypadki na rynku, gdzie była mowa o czystym retinolu, a w składzie tego czystego retinolu nie było, więc zwróćcie uwagę na to, czy w składzie jest retinol i czy rzeczywiście mamy 0,5%. Zwracam również uwagę na to, że nawet jeżeli nie mamy takiego samego połączenia składników, czyli retinol z witaminą C, co daje taką bombę antyoksydacyjną, bombę przeciwzmarszczkową w działaniu, możemy mieć serum antyoksydacyjne z witaminą C rano, a retinol zastosować wieczorem. Tutaj nie ma najmniejszego problemu. Pomijamy olej CBD, choć może on być użyty w odbudowie bariery hydrolipidowej, też mamy wtedy ten składnik. No i koenzym Q10, świetny antyoksydant, ale ciężko jest znaleźć kosmetyki z samym koenzymem Q10 i nie ma sensu w tym momencie szukać na siłę. Przykłady zamienników, właściwie przepraszam, tańszych odpowiedników to na przykład krem Lynia, który ma 0,3%, czyli jest mniejsze stężenie, ale ta wersja kremowa jest zachowana tutaj, choć możemy też znaleźć stricte, jak w przypadku Neutrei, dokładnie 0,5% czystego retinolu, stężenie czystego retinolu i możemy mieć tańszy odpowiednik. Zwracam jeszcze uwagę na jedną rzecz. Znalazłam produkt, który rzeczywiście mógłby być tańszym odpowiednikiem do retinolu BasicLab, marka Bielenda Krem Super Trio z retinolem i z witaminą C, ale nie mamy żadnych deklaracji odnośnie stężeń zarówno retinolu, jak i witaminy C, co z mojej perspektywy w momencie, kiedy ja bym rekomendowała dany produkt w pielęgnacji, ja nie wiem, czego się po tym kosmetyku spodziewać, jakie będą efekty, jak zadziała na skórę, jak szybko można się spodziewać efektów, czyli nie mam informacji, które pozwolą mi określić skuteczność dla danego produktu. Jednak dla osób, które chciałyby podziałać typowo slow agingowo i po prostu zapobiegać, nie oczekują, że nagle coś się w skórze diametralnie zmieni w krótkim czasie, nie wiem, typu 2-3 miesiące, tylko rozciągają to na tak zwany maraton, to taka opcja też jest do przyjęcia. Kolejny przykład to krem ceramidowy z betainą, z mocznikiem o bogatej konsystencji. I znowu, znalezienie stuprocentowo takiego samego składu z takimi składnikami aktywnymi będzie dość trudne. To jest kompozycja, którą stworzyła marka BasicLab. Ale jeżeli spojrzymy sobie na funkcję tego produktu, czyli w naszej pielęgnacji jest to krem okluzyjny, to dużo łatwiej nam jest w tym momencie znaleźć tańszy odpowiednik, bo szukamy kremu okluzyjnego. Krem okluzyjny, dla przypomnienia, ma wspierać odbudowę bariery hydrolipidowej, ma zamykać naszą pielęgnację, dawać skórze poczucie bezpieczeństwa. Z perspektywy czysto funkcji, czyli kremu okluzyjnego, tańsze odpowiedniki to na przykład Neutrea Maska Skin Repair czy Nuni Krem Balancy, podobnie działające na skórę, podobnie. Z perspektywy składników możemy spojrzeć na markę Bielenda z linii Supreme Lab, krem z ceramidami na noc. To jest wersja, którą również można wypróbować, choć tutaj mam uwagę, tutaj nie jest moim zdaniem wystarczająca okluzja, choć skład jest bardzo ciekawy. Spójrzmy na jeszcze jedno serum nawilżające marki BasicLab, kultowe serum z trehalozą.
Znowu, z perspektywy składników stężenia trehalozy 10 czy 15% plus kwasu hialuronowego i peptydów, ciężko będzie znaleźć jeden produkt, który ma dokładnie taki sam skład i udowodnione działanie. Ale spójrzmy teraz na funkcję tego produktu. Przede wszystkim jest to funkcja serum nawilżające. Z racji konsystencji, z racji całego składu jest bardziej emulsyjne, jest bardziej bogate. Znowu możemy poszukać sobie odpowiednika typowo takiego emulsyjnego, bogatego serum nawilżającego i przykładem może być Linia Multi Hydration Booster. Wersja typowo ze składnikami czy z podobnymi składnikami to na przykład Apis Perfect Moisture, troszeczkę lżejsze w konsystencji serum, ale składniki podobne, choć nie te same stężenia. Spójrzmy jeszcze na produkty z kwasami, bo te też są dostępne w ofercie marki BasicLab i tu przy produktach z kwasami pojawia się trochę wskazówek, trochę trików. Ja mam w ręce stymulujący peeling kwasowy z kwasem glikolowym 8%, kwas laktobionowy 4%, glutation i resveratrol, czyli mamy jeszcze dwa antyoksydanty, plus glutation jeszcze działanie rozjaśniające. Czy możemy znaleźć tańszy odpowiednik? Tak, ale musimy spojrzeć nie tylko na składniki, ale również pH danego produktu. W przypadku kwasów jest to dość istotne, bo produkt ma działać złuszczająco, w związku z tym jego pH musi być kwaśne, jednak im niższe pH, czyli też za niskie, może dawać uczucie podrażnienia, szybszego złuszczania, pieczenia, podrażnienia skóry, co nie zawsze jest korzystne dla każdej skóry, szczególnie przy kwasie glikolowym. Z kolei pH zbyt wysokie może oznaczać, że będziemy mieć produkt bardziej nawilżający niż kwasowy złuszczający. W przypadku kwasów dochodzi nam jeszcze wersja pKa danego kwasu, czyli jego mocy, ale to już jest historia na inny odcinek, jakie zamienniki możemy wykorzystać. Znowu przychodzi nam z pomocą marka Lynia i jej tonik żelowy z kwasem glikolowym 5%, czyli mniejsze stężenie, mniejsza można powiedzieć siła, ale jeżeli szukamy kwasu glikolowego, to jest to opcja do wykorzystania. Druga opcja to Mia, tonik z kwasem, rozświetlający tonik z kwasem glikolowym. Znowu bazujemy na tym podstawowym jednym składniku. Możemy, jeżeli chcemy do pielęgnacji dodać jeszcze kwas laktobionowy, rozdzielić to na dwa produkty i mieć dwa serum aktywne w postaci produktów kwasowych. Jak widzisz zatem, znalezienie tańszego odpowiednika droższych kosmetyków wcale nie musi się wiązać z poszukiwaniem, analizowaniem pełnego składu pod kątem obecności tych samych składników, szczególnie jeżeli miałyby być to składniki konsystencjotwórcze.
Patrzymy przede wszystkim na funkcję, jaką dany kosmetyk ma pełnić w naszej pielęgnacji i dopiero potem zaczynamy szukać tego, co jest skórze potrzebne do spełnienia tej funkcji. Spójrzmy sobie jeszcze na trzy produkty marki BasicLab, co do których można, inaczej, ja uważam, że nie ma tańszych odpowiedników. I już wytłumaczę Ci dlaczego. Pierwszym produktem jest serum z peptydami miedziowymi. I znowu, tu nie ma tylko peptydów miedziowych, mamy również 25% kompleksu peptydów biomimetycznych, czyli taką faktycznie bombę peptydową, no ale jednak najbardziej, można powiedzieć, pożądanym składnikiem są peptydy miedziowe. Jest to drogi składnik do kupienia, więc nawet jeżeli są odpowiedniki tego serum, to one są nieznacznie tańsze, jak Dermomedica czy Teramid. Patrząc na całokształt, żaden nawet z tych odpowiedników nie ma dokładnie takiego samego składu. A zwracam akurat przy tym produkcie jeszcze uwagę na to, żeby nie złapać się na deklarację producentów, bo mamy kosmetyk, który deklaruje, że ma dużo więcej peptydów miedziowych, jest dużo tańszy, tylko jak spojrzymy na skład Inki, to nam się to w tym momencie nie trzyma. Mówię o produkcie AWA z peptydami miedziowymi, który deklaruje, że ma 3% stężenie peptydów miedziowych, 1% stężenie niacynamidu, ale jak spojrzymy na skład Inki, który widzisz teraz na ekranie, to peptydy miedziowe są za niacynamidem, więc coś tu ewidentnie nie gra. Tutaj prawdopodobnie albo się ktoś gdzieś pomylił, albo nie ma tych 3% peptydów miedziowych, więc w tym momencie dla mnie to nie jest produkt, który wzięłabym pod uwagę jako odpowiednik. Inny produkt, jeżeli spojrzymy sobie, Dermika ma ampułki z peptydami miedziowymi. To nie jest tak, że bez żadnego researchu stwierdziłam, że nie ma odpowiednika tańszego, szukałam, ale Dermika ma 15 setnych stężenia peptydów miedziowych versus 0,5% w BasicLab i jak policzymy ampułki, ich objętość całą, to ta cena wychodzi nieznacznie znowu niżej w porównaniu do całego serum, jest niżej, więc można do tego podejść w ten sposób, ale to nie jest mega dużo tańszy odpowiednik, więc też patrzcie na to, jaka jest pojemność danego produktu, na ile Wam wystarczy, plus wskazówka dla tych, którzy chcą mieć peptydy miedziowe, którzy chcą w nie zainwestować. To nie musi być produkt stosowany codziennie, można go stosować 2-3 razy w tygodniu w pielęgnacji, wtedy danego produktu wystarczy nam na dłużej. Potraktujmy go jako kurację, jedno opakowanie 2-3 razy w tygodniu, skóra dostanie to, czego potrzebuje. To nie jest tak, że musimy co miesiąc czy co dwa kupować nowe, drogie opakowanie.
No bo faktycznie to jest drogi produkt, jednak na razie i nie sądzę, żeby była taka opcja, tańszego odpowiednika nie widzę na rynku. Drugi produkt, którego odpowiednika tańszego nie widzę na rynku, to jest Basic Labowy retinol 2%. No, niewiele jest kosmetyków, ja znam dwa, które mają stężenie 2% czystego retinolu. Jeden jest emulsyjny Dermomediki, ciut delikatniejszy w odczuciach takich na skórze. Tutaj mamy prawdziwego mocarza, jeżeli chodzi o działania na przykład przeciwzmarszczkowe, ale również przy trądziku hormonalnym świetnie się sprawdza. Nie widzę tańszego odpowiednika w żadnej innej wersji. Będę tutaj się tego trzymać. Bardzo krótki, bardzo prosty skład, bo raptem 4 składniki w ogóle w składzie Inki. Ostatni produkt to kremy aktywne. To jest w ogóle oddzielna kategoria kosmetyków. I każda marka, która tworzy kremy aktywne, a jest o tym oddzielny też film, o którym mówiłam, czym są kremy aktywne, czym się wyróżniają, ma swoją własną kombinację składników pobudzających skórę. W slow agingu, w działaniu właśnie łagodnym, ale długofalowym, to są produkty, które nie mają swoich odpowiedników, są inne, z innymi składnikami działającymi slow agingowo, natomiast znowu to nie jest tania kategoria produktu. Za dużo tu jest zarówno mocnych składników, takich, które mają przenikać przez skórę, jak aminokwasy, jak czynniki wzrostu, jak retinal, co my tu jeszcze mamy, też witaminę C, neuropeptydy. Ta kombinacja, to połączenie tych składników jest na tyle trudne technologicznie, że ciężko jest zrobić tańszą wersję. Ale uwaga, to nie oznacza, że bez tego Twoja pielęgnacja jest nieskuteczna, bo można je zastąpić innymi produktami, innymi składnikami. Trzeba wiedzieć tylko, czego szukasz, jaką ma pełnić funkcję w Twojej pielęgnacji. Mam nadzieję, że wiecie już, jak szukać tańszych odpowiedników droższych kosmetyków, niezależnie czy to jest marka BasicLab, czy inne marki. Patrzymy na funkcje i mam nadzieję, że cała ta część merytoryczna Wam pomogła. Dajcie znać, czy jest jasne, dajcie znać, czy jest jakaś marka, której tańszych odpowiedników chcielibyście poszukać. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.